Witam Was serdecznie, moje piękne koziorożce. Jak tam Wam mija czas w Polsce? W Anglii jest dziadowsko, pogoda jest beznadziejna. To będzie Wasze czytanie na miesiąc kwiecień. To jest pierwszy. Zobaczymy, co karty nam powiedzą dla koziorożców na miesiąc kwiecień. Dobra, koziorożce. Otwórzmy sobie karty. Mamy kapłankę, gwiazdę i znak ognisty, sześć pentakli. Coś jeszcze chciałam powiedzieć. Wiecie, że to jest czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z wszystkimi. Drogie koziorożce, piękne, piękne karty. Z jednej strony piękne karty na miesiąc kwiecień. Jeżeli planujecie święta, mi się wydaje, że święta spędzicie fajnie z rodziną. Piękna karta, mamy cztery w samym centrum mamy cztery kije. To jest taka karta celebracji, szczęścia w domu. To jest również ślub, to może być, nie wiem, spotkacie się z rodziną na święta wielkanocne, dawanie, branie. Macie tutaj kapłankę. Będziecie bardzo takie, ja mam taką energię takiego spokoju, pracy, bycia w samotności, rozmyślania, pracowania nad sobą, pracowania ciężko w pracy również. I takie ogólnie taki spokój, taki będziecie działać, ale tak spokojnie, wszystko ze spokojem, z umiarkowaniem. Cokolwiek będziecie robić, będziecie przed tym myśleć, taką spokojną, piękną energię mam tutaj, tak odbieram te ogólne karty. Mamy tutaj również pustelnika, bardzo lubię tą kartę i mamy kapłankę. To jest takie szukanie takiej wewnętrznej wiedzy, taki wewnętrzny spokój. Będziecie się cieszyć, będziecie się tak radować. W środku będziecie się czuli tacy, jak to się mówi po polskiemu, W środku będziecie się czuli tacy, że już zrobiliście dużo rzeczy w życiu. No i nie wiem, no nie przychodzi mi ten wyraz do głowy teraz, nie przyjdzie, pewnie dopiero pod koniec czytania. Nieważne, mamy kapłankę, mamy nadzieję, mamy gwiazdę i mamy tutaj królową buław. Możecie myśleć o kimś, ktoś, kto może być spod znaku właśnie ognia, baran, strzelec, lew, ale niekoniecznie. To jest osoba, która przykuwa waszą uwagę. To może być osoba bardzo atrakcyjna dla was. Będziecie o niej myśleć, w ogóle będziecie tak daydreaming, to jest po polsku, będziecie po prostu taki w marzeniach, rozmarzeni możecie być. Dużo możecie myśleć przed działaniem, a macie energię maga, macie piękne, wielkie arkana, takie mądrości arkana, nadziei i mądrości takie macie tutaj karty. I jesteście szczodrymi ludźmi. Będziecie ludźmi takimi, którzy dają. Ciężko pracujecie, jak pracujecie nad czymś, to będziecie dawać z siebie takie 100% siebie. I będziecie po prostu dużo, dużo marzyć. Mamy tutaj te cztery kielichy. Będą jakieś oferty, może jakieś osoby dookoła, ale wy nie będziecie na to zwracać uwagi. Wy się skupicie nad sobą, nad swoją pracą, nad własnym domem, nad po prostu nad sobą, nad tworzeniem, pracowaniem nad sobą. Nie musi być koniecznie nad sobą czy nad pracą. Dacie po prostu wszystko z siebie, jeżeli chodzi o pracę. I dajecie dużo innym ludziom. Też jesteście, ja tu widzę taką kartę szczodrości, jest taka nadzieja w was. A kapłanka mówi, że wasza intuicja również będzie na wysokich obrotach, ale to będzie taka dobra, tak intuicyjnie, no właśnie nie wiem, jak to powiedzieć. I jeszcze ta królowa kijów. Taka dobra energia, taka szczęśliwa energia, taki spokój, taka nadzieja, praca, praca nad sobą. Tak będziecie chcieli rosnąć wewnętrznie również. I szczęście. I mamy te cztery te buławy w samym centrum. Nie widzę żadnych tragedii. Karty piękne pracy, nadziei, twórczości. Możecie coś zacząć tworzyć. Może jakąś nawet, nie wiem, malować obraz, pisać książkę. Będziecie tworzyć. No. Taki tak jakby ten miesiąc był taki dla was tworzenia. Będziecie widzieć piękno dookoła siebie. Takie, możecie zacząć coś tworzyć, może coś ze sztuką może być związane.
Piękne karty. Ja nawet nie chcę nawet wrzucać tu żadnych dodatkowych. Zobaczymy, co to jest ta królowa, bo ja lubię romanse. Ja lubię romanse i jestem trochę ciekawska. Dlatego chcę zobaczyć, co to wy macie romans z tą królową. Kto to jest ten ognisty znak? To niekoniecznie musi być znak ognia, ale to jest taka wyrazista osoba. Osoba, którą trudno nie zauważyć w tłumie. Może być atrakcyjna, taka pełna energii. Ktoś taki. Będziecie myśleć o tej osobie, tak? Jakaś niezależna pani, może być pan. Odwróćcie rolę. Ale mam tu niezależną osobę. Będziecie myśleć o tej osobie. Marzyć dużo. Będziecie myśleć o tej osobie, że czy jest jakaś nadzieja, żeby zbudować dom. Te myśli tak przyjdą. Nie wiem, czy będziecie w kontakcie, ale coś się tutaj wydarzy. Mamy wieżę. Coś zburzy wam może te marzy. Będziecie myśleć albo myśleć o tej... Tu jest kobieta. Tu jest kobieta. Tu jest ten znak. To może być ktoś... Atrakcyjna kobieta. O tak powiem. I dom, i 10 pentakli, i ta wieża. Coś z tą kobietą. Jeżeli jesteście kobietami, większość kobiet mnie ogląda, to może być to, może odwróćcie rolę, ale widzę ognisty znak kogoś niezależnego, myślicie o tej sobie. Jest jakaś, ktoś tutaj jest taki ważny, ktoś tutaj przykuwa wam uwagę, będziecie myśleć. Ale ogólnie miesiąc piękny, taki spokojny, taka fajna energia, taką fajną, przyjemna energia. Mamy tu również sprawiedliwość. Myślicie o kimś innym też? Znak powietrzny? Tęsknicie za kimś, nie możecie tej osoby zobaczyć. Będziecie w domu szczęśliwi, ale tak będziecie może myśleć, może będziecie tęsknić za kimś, komunikować się z kimś. Macie nadzieję. Gwiazda. Wasze życzenia się spełnią. Patrzcie, nadzieja, jeżeli chodzi o wasz dom i szczęście w tym domu się spełni. Mamy nadzieję i dom, i znowu wyszły 4 kije. Już nie będziecie musieli za dużo walczyć, szarpać się. Taki miesiąc spokoju dla was. Będziecie pracować nad sobą i nad tym, żeby być szczodrym. Będziecie dawać ludziom. W sensie, to jest też związek. Dajecie coś komuś. Będziecie dawać coś komuś. Patrzcie, mam znak powietrzny teraz tutaj.
Coś ważne w waszym życiu. Może będziecie dawać dużo z siebie, jeżeli chodzi o pracę. Będziecie się trochę wahać, czekać. Nie będziecie chcieli się za bardzo ruszać, jeżeli chodzi o pracę. Będziecie myśleć, wiecie, że musicie się dokształcić w czymś. Bo mi dwa razy tu pustelnik wyszedł. Jeżeli chodzi o pracę i kontrakt, to wiecie, że musicie jeszcze się trochę douczyć. Dwa razy mi pustelnik wyszedł i pentakle, jeżeli chodzi o pracę. Jakieś kursy, douczenie się czegoś. Może jeżeli się uczycie, będziecie musieli się dalej uczyć, studiować w tym miesiącu. Jeżeli chcecie podpisać kontrakt jakiś, mamy tutaj również papieża, pustelnik, trzeba będzie się douczyć, trzeba będzie się czegoś douczyć, doszukać, popatrzeć, pomyśleć. Jedynie macie ogólnie, możecie mieć piękny dom, w sensie szczęśliwy dom. Ale coś do końca w tym domu jest nie tak, mam sprawiedliwość, mogą być sprawy sądowe, nie pozałatwiać trzeba będzie sprawy sądowe, ale to nie jest jakiś duży problem, to w tym miesiącu nie będzie żaden duży problem. Jesteście magiem, będziecie coś tworzyć, co wy tworzycie? Będziecie chcieli się uleczyć z tego bólu, który nosicie w sercu, na tych ludziach, z którymi się przejechaliście. Więc mag jest tutaj, żeby wam pomóc wyjść z tej energii takich 10 mieczy, tych sztyletów wbitych w plecy. I mag wam pomoże wyjść z tego. Będziecie mieć tą energię, ten maga. Dobra, zakasuję rękawy, biorę się za robotę, mam wszystko. Nie muszę na nikim polegać. Jestem kreatywny. I wy musicie wyjść, będziecie pracować nad tym, żeby wyjść z energii tego, co się może wydarzyło w przyszłości, coś wam wbiło te sztylety w plecy, może jacyś ludzie. Będziecie pracować nad tym, żeby być szczęśliwi i znaleźć szczęście takie we wnętrzu siebie. Wy również będziecie odcinać się od tego bólu, co macie, nosicie w sercu, od tego takiego, może ktoś was mógł zawieść. I wy będziecie po prostu w tym kwietniu już odchodzić od tego. Będziecie pracować nad sobą. Ktoś wam zrobił przykrość. I wy będziecie zdecydowanie pracować i szukać prawdy i pracować nad sobą, żeby z tego wyjść, żeby z tej złej energii, z tej negatywnej energii, żeby wyjść. I wyjdziecie. Dlaczego mamy 4 puchary?
Ex. Może będziecie tęsknić za kimś. Albo macie dwie osoby, jest ex i może ktoś nowy się pojawił i będziecie po prostu myśleć, zmiany idą. Także jest jeszcze w waszej głowie ktoś z przeszłości, ktoś, z kim byliście związani. Dalej nie chcecie tak jakby puścić, albo będziecie po prostu odrywać się, będziecie odrywać te łańcuchy z przeszłości. W ogóle tak jakbyście pracowali nad sobą, zalepiali te dziury w sercu, ten cały ból, co macie, będziecie pracować nad tym. Jeżeli chodzi o pracę, musicie się douczyć, ale również będziecie bardzo dużo pracować nad sobą, uczyć się, może czytać coś ciekawego, może słuchać coś, może nawet oglądać ten YouTube, żeby znaleźć odpowiedzi, jak żyć dalej. Ale ogólnie taka spokojna, piękna, delikatna energia będzie wokół was w kwietniu. Taki spokój, nie będzie żadnych kłótni, nie będzie żadnych dramatów. Będziecie dużo myśleć i pracować nad sobą. Nie widzę tu tragedii, może ten ex, ale to jest dalej, mi się wydaje, w waszych myślach, wy myślicie o tym. Mogą być dwie osoby, znak ognisty i znak powietrzny. Znak powietrzny, tak jakbyście chcieli się kontaktować, ale nie możecie. Będziecie chcieli, tak jakbyście chcieli coś dać temu powietrznemu znakowi coś, ale tak nie możecie. Ogólnie skupicie się nad sobą, pracą nad sobą, nad własnym życiem, taki spokój. Taki spokój. Taka mądrość bije od tych kart. Jaka porada dla naszych koziorożców? Zobaczmy, jaka jest porada na miesiąc kwiecień. Jaka tu jest porada na miesiąc kwiecień dla naszych koziorożców? Piękny dom. Opcje. Tak, piękne karty. Słuchajcie, na miesiąc kwiecień już więcej Wam nie mówię. Piękny dom, 10 pentakli, poczujecie się szczęśliwi, a dla koziorożca to jest ważne, żeby się poczuć ok, jeżeli chodzi o materialne sprawy. Materialne sprawy rozstrzygnięte. Będziecie się bardzo cieszyć. Mamy 10 pentakli. Wszystko, co chcieliście, jeżeli chodzi o materialne sprawy, dom, opłaty, wszystko opłacone, wszystko zagwarantowane, macie, czujecie się bezpiecznie. Macie różne opcje w życiu, to Wam również przyniesie radość i Wy będziecie w energii tego maga. Macie powera do tworzenia. Twórzcie coś. Jeżeli jesteście uzdolnieni artystycznie, to Wam przyniesie taki spokój wewnętrzny. Róbcie. Kreujcie coś. Kreujcie coś nie tylko dla pracy, nie skupiacie się tylko i wyłącznie na pracy. Kreujcie coś. Macie jakieś hobby, skupcie się na hobby.
I to wam przyniesie taki spokój wewnętrzny i dużo się o sobie nauczycie. Także to są karty, takie piękne macie karty, piękną energię macie na kwiecień. Może nie ma dramatów, może nie ma tam o eksach, nie ma partnerstwa, nie ma miłości, ale ogólnie tak będziecie, skupicie się tak na sobie, taka delikatna, fajna, takie wreszcie mogę oddychać energia, taka pobycie ze sobą, będziecie lubić pobyć ze sobą i takie w końcu mogę oddychać energia w ten sposób. Stresu, nie będzie stresu, wszystko jest załatwione i szczęście. 10 pentakli. Jeżeli ktoś szukał pracy, dostanie pracę. Jeżeli ktoś szuka pracy, macie wiele opcji. Możecie wybierać. Wybierzcie mądrze i macie maga, możecie tworzyć co chcecie. Macie wszystkie narzędzia, talent, wiedzę, żeby coś zacząć i coś zacząć tworzyć. Także róbcie to. Fajne karty na kwiecień, koziorożec. Jak macie prywatne pytania, wskoczcie do mnie na live'a w niedzielę. Godzina 5 czasu angielskiego, godzina 6 czasu polskiego. I to na tyle, koziorożec. Super karty. Ja będę jeszcze Was pewnie widziała w ciągu miesiąca, bo ja będę robiła mniejsze, krótsze nagrania. Może dniówki, może wrzucę te minutowe nagrania również. Dajcie mi znać. I miłego kwietnia Wam życzę. Trzymajcie się, koziorożcy, pa, pa.